Witam.
Dzień dobry.
Dzisiaj taki filmik, troszeczkę chcieliśmy wam powiedzieć o żywieniu, o diecie, o odżywianiu się, jak to kto tam chce woli nazwać, podczas boreliozy. Tutaj są to nasze obserwacje prywatne, one nie są czymkolwiek podparte, jakimiś badaniami czy bodajże wiem czym. To jest po prostu czysta nasza praktyka, to nie znaczy, że u was identycznie musi być, bo każdy człowiek jest inny, ja zawsze o tym mówię. Tylko myśmy chcieli wam powiedzieć po prostu, jak to u nas wyglądało, szczególnie bardzo,
Dla mnie.
no właśnie, także tutaj jest, no tu był bardzo duży problem, nawet bardzo, bardzo duży problem, już ponad rok temu było. To ją to bardzo mocno dopadło, wtedy to praktycznie ją całkowicie sparaliżowało, nie mogła nic chodzić, nic ten tego, ani leżeć, ani chodzić, ani spać, ani nic, wszystko naraz było.
Ale on był super dla mnie.
<laughs> Tak. No wszystko ja musiałem pomagać jej tego, no zadbać o to praktycznie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No samemu w takiej sytuacji widzę to kiepsko. Mogłoby być naprawdę walka o przetrwanie wtedy, bo praktycznie człowiek nie może, nie umie dokładnie sam myśleć, nie umie nic zrobić tego, no nieciekawa sytuacja.
Kiedy wy macie taki atak i wy żyjecie sam w domu, proszę, pytaj ludzie na pomoc, bo naprawdę, kiedy on nie był u mnie, ja nie umiem robić nic.
Tak.
Tak bardzo dużo ból miałam.
No niestety, także no... Dobra, ale wróćmy do tego żywienia. Także myśmy się tutaj odżywiali no praktycznie surowo, można powiedzieć, czyli jedzenie nieprzetworzone, niegotowane, niesmażone, to już naprawdę ze smażonym to i tak czy siak zauważyliśmy, że też jest to bardzo niedobre pożywienie, ponieważ tam wytwarzają się te akrylamidy. I tutaj no, nasze organizmy ciężko to przetwarzają, reagują praktycznie jakimiś wysypkami, tymi różnymi rzeczami, także ze smażonym my już naprawdę minimalnie praktycznie, że tyle co nic. No czasami się zdarzy leciutko gdzieś tam jeszcze cebulkę podsmażyć, coś ten tego, ale praktycznie zeszliśmy z tego smażonego jedzenia całkowicie. No może się tam zdarzyć raz na rok, że jeszcze coś usmażymy, ale jak na razie już kilka miesięcy nic nie smażone, patelnia stoi i się śmieje z nas.
<laughs> W sumie garki też stały do gotowania tyle czasu u nas i cały czas ona mówi, weź je wywal, weź je wywal już w końcu, ale w końcu wyniosłem je na strych. No nie wiem, jakoś tak nie mogłem się z nimi pożegnać.
E, nasze garnki są teraz bezrobotne.
<laughs> No nie no, czasami zdarzy się jeszcze te garki użyć, jak potrzebuję jakąś maść zrobić czy coś, no gdzieś to muszę wymieszać w tych garkach, dlatego mówiłem, jeden zostaje na dole, bo jak coś muszę zrobić, no to gdzieś to muszę wymieszać w tym, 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 no to się tak nie da, no czasami coś mi jest potrzebne, jakaś maść sobie zrobić na bóle stawów czy coś, jakąś taką, no to sobie zrobię, jakbym takie miał, albo na jakieś kontuzje, jakbym gdzieś kurczę przywalił czy coś, to trzeba mieć.
Mm.
<laughs>
A tak to jest właśnie.
Także tak to mniej więcej wygląda. To jest co do smażenia. Gotowane jedzenie no u nas pojawia się sporadycznie jeszcze, ponieważ nie chcemy całkowicie zamknąć sobie tej drogi. Czyli tak jest raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, raz na tydzień czasami, ale to raczej rzadkość, żeby raz na tydzień się to pojawiło. Tak bardziej co dwa tygodnie, wtedy ten nasz organizm dostaje takiego sparingu jeszcze, a coś się dzieje, jakieś gotowane jedzenie wyszło. I czujesz się po tym niedobrze, czujesz się po tym źle i dobrze.
Mm.
Tak ma być. Bardzo dobrze to jest, że się czujesz wtedy źle po tym. Dlaczego czujesz się źle i dlaczego jest to dobrze? Ponieważ wiesz, że to jedzenie ci szkodzi. To cały czas reprogramuje twój mózg, pokazuje ci, hej, ale to rzeczywiście mi szkodzi, ja się czuję potem całkowicie do bani, nie mam siły, wszystko mnie boli po tym. Czyli to jest jednak niedobre dla mnie i tak to sobie odświeżamy w głowie teraz, bo jakbyśmy teraz wpadli w te nałogi, byśmy to zaczęli znowu jeść, to pewnie tydzień, dwa, trzy byśmy się czuli źle i w pewnym momencie organizm by się znowu zaadaptował do tego, byśmy funkcjonowali jak osiemdziesiąt pięć procent, przypuszczam, oglądających mnie tutaj teraz. Czyli dalej jedzą gotowane. Ja wiem o tym, że tutaj nas bardzo dużo osób ogląda, ale mało kto ma tyle odwagi, tyle jaj, że tak powiem, żeby rzeczywiście rzucić to w jeden dzień i przejść całkowicie na to surowe. To ja to wiem, to nie musicie tego mówić.
Mm.
<laughs> Bo ja bardzo często widzę osoby, które nas też oglądają, tego gdzieś tam coś, no poznają nas, przyznają się i widzę po prostu po ich postawach, po ich budowie ciała, wiem, że na pewno na sto procent nie używiają się surowo, bo inaczej by tak nie wyglądali, jak wyglądają.
Mhm.
Także tu mi nie musi nikt nic mówić co do tego, <laughs> bo zdarza się to czasami, gdzieś jesteśmy, tam ktoś nas woła, a halo, witaj, oglądam cię tam i tam. I rzadko kiedy zdarza się rzeczywiście, żeby ktoś się odżywiał tak, jak się powinno odżywiać w sumie według nas.
E, co dalej? E, co myśmy zauważyli? Teraz jeżeli my jemy takie gotowane rzeczy, coś takiego, pierwszy dzień jest ok. Organizm tam się troszeczkę zbuntuje, coś tam powie, hmm, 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 coś mi tu wrzucił znowu za jakieś śmieci. Ja tu tak już miałem fajnie wszystko posprzątane, pogoda picobello, świeci się, kurczę, błyszczy, a tyś mi tu znowu kosz śmieci wpierniczył do środka. No tak myśli organizm wtedy o tym, no ale okej, mówi, dobra, posprzątam to. Teraz drugi dzień, wrzucasz coś gotowanego znowu.
Ale drugi dzień. Rob, zbieraj tak samo. Jak...
Może być coś innego <laughs> gotowanego.
Okej, dobra.
I tutaj organizm mówi, aha, to znowu posprzątałem, znowu mi wrzuciłeś takiego wała. <laughs> Teraz, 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 teraz dostaniesz popalić.
Polska cała?
I wtedy, co żeśmy zauważyli, zaczynają się pojawiać pierwsze objawy boreliozy z powrotem.
I tutaj na ból. Ja psie, to ja mogę mówić. <laughs> To jest masakra. To jest płak. Ale płakać jest bardzo dobre też. Ty, ty mówisz po co, bo ja nie wiem.
No to też oczyszcza się organizm przez łzy, przez płakanie.
Dzięki.
Też jest oczyszczanie organizmu, okej, ale tutaj naprawdę te objawy po pierwszym razie jeszcze, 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 ale po drugim dniu, bo myśmy to parę razy żeśmy to sprawdzili, specjalnie żeśmy to sprawdzili i po drugim dniu naprawdę zaczyna się robić nieciekawie. Wszystkie objawy, które całkowicie poznikały, jakieś bóle mięśni, jakieś bóle stawów, jakieś zaburzenie, zaburzenia widzenia, bóle głowy, zawroty głowy.
Ból głowa.
To są takie typowe bóle uszów, złe widzenie, mroczki w oczach, takie typowe rzeczy dla boreliozy.
Ból ucha też.
To są
Nie umiesz myśleć bardzo dobrze.
naśladowanie nerwicy, objawów nerwicowych, zaburzenia rytmu serca, jakieś arytmie, przeskoki serca, problemy z oddychaniem, takie różne jakieś, jakby ci powietrza brakowało, takie, takie różne rzeczy. To wszystko zaczyna wracać. Typowe takie drżenie mięśni też, że gdzieś siedzimy i czujemy, jakby wszystko w nas drżało. Tak. <laughs> Takie typowe właśnie. Tak się wtedy człowiek czuje na tym. To wszystko zaczyna wracać.
Mhm.
To nie wraca z pełną siłą od razu tego drugiego dnia, ale wraca.
Nie.
Powoli wraca. Nie odważyliśmy się tego testu dalej pociągnąć na trzeci, czwarty dzień, bo boję się, że mogłoby się to źle skończyć. Także zawsze do dwóch dni kilka razy żeśmy to wypróbowali i zauważyliśmy, że te objawy wracają.
I dla mnie, przepraszam, ja, <laughs> po co tu ręce?
Widzisz? I teraz ty mi nie dasz mówić się. <laughs>
<laughs>
Kto tu komu przerywa?
O, chyba teraz ja mam bardzo duże na dole, ale nie szkodzi.
<laughs>
Um, I teraz zapomniałam, <laughs> co ja chciałam mówić.
Także no to jest jedzenie to surowe, to jest jednak naprawdę dosyć ciekawa, ciekawa rzecz. Pomimo że braliśmy wszystkie rzeczy, które bierzemy na to, czyli nalewka ze szczeci jest u nas non-stop, nalewka ze stevii, bierzemy ją na przemian z rdestem japońskim, trzydzieści dni tą, trzydzieści dni tą.
Z repry.
Braliśmy tą ze stevii, braliśmy po pięć kropli na samym początku i tak powolutku żeśmy się wbili na dwa razy po trzydzieści kropli, ale to naprawdę powolutku, nie braliśmy tego na pełną dawkę od razu, ponieważ z tej stevii nie było nigdzie napisane dawkowania, myśmy to sami na sobie wytestowali, ryzyk fizyk.
To, to musiał będę powoli.
Zresztą no, ja dalej będę testował pewne rzeczy.
Nasz wybór, nasze ciała.
Ostatni test, który zrobiłem, to było coś smażonego zjadłem, żeby to sprawdzić i tutaj mi wyskoczyła łuszczyca na ręce. No może teraz tego nie będzie widać, ale... O, tak wyskoczyło. Ja byłem kiedyś cały w łuszczycy, także nikt mi nie powie, że jedzenie tutaj nie ma znaczenia, tak samo i przy łuszczycy, bo zjesz coś raz niedobrego i na drugi dzień już jest łuszczyca, czasami nawet i szybciej.
Mhm.
Dlatego tutaj nikt mi nie powie, że to nie zależy od jedzenia i może mi każdy wieszać jakieś farmazony na nos, że posmarujesz to jakąś maścią i zniknie, bzdura. Nic nie zniknie, jak nie zmienisz pożywienia.
Nasze ciało daje nas super reakcję, ale bo jesteśmy programowane na mózg przez telewizorem, gazetę, radio i tak dalej, i też oczywiście inni ludzie, e, zapomniamy om te luisteren naar ons lichaam.
Nie, nie słuchamy po prostu na nasze ciała. Nie, nie, oduczyliśmy się tego wszystkiego i tu jest wielki problem niestety w tym wszystkim.
I to jest bardzo ważne. Idź z powrotem na ten ulica, umieść twój ciała, twój mózg, twój drugi mózg.
Powrót do natury.
E, tak.
Back to the roots.
I, mhm. I co też jest bardzo dobre w, na ludzi, którzy startują na zmieniać jedzenia powoli, bo to jest bardzo, bardzo ważne. E, pisać każdy dzień, co jest na wasze i talerz albo na ręce. E, co jest e, wasze jedzenie, e, jedzenia, pić i tak dalej. Ale proszę bardzo, dokładnie. Nie robić kłamstwo. To nie jest kłamstwo dla nas, ale to jest kłamstwo dla ciebie.
Tak.
Jest warto zrobić kłamstwo dla ciebie, pisać tam, kiedy takie e, piłeś kawę. Dobra. Twój wybór, twoje ciało.
I zobacz po paru godzinach, jakie objawy. Co się pogarsza, co się nasila. Bardzo szybko można to wtedy wyczaić. A, tu zjadłem to i za chwilę miałem to. Hmm, jakieś powiązanie między tym?
Dlatego to też jest ważne.
Mhm.
Ogólnie też i zakwaszenie tego organizmu to też jest taka sprawa przy tej boreliozie. Jedząc normalne, przetworzone rzeczy, gotowane, pijąc wodę z butelek plastikowych, która przeważnie jest zakwaszona, nasze P H spada i takie objawy też będą się pogarszały różnego rodzaju. Na to też trzeba zwrócić uwagę praktycznie przy osiemdziesięciu procent chorób, można powiedzieć. Ma to zakwaszenie też tutaj rolę w tym wszystkim.
Mhm. Tak.
W każdym razie, pomimo że braliśmy te wszystkie suplementy, nie można tego w sumie suplementami nazwać, nalewkami ziołowymi, ziołowymi nalewkami, nazwijmy to tak, no.
Mhm.
<laughs> Braliśmy i po zmianie diety na śmieciowe jedzenie, nazwę to tak, jak się nam ma nazywać, na paszę typową, sklepową dla bydła. My siedzimy teraz w stajni, jesteśmy bydlem, muuu.
No,
<laughs> Dla systemu, tak, niestety, dla systemu jesteśmy bydłem, także pasuje, w stajni siedzimy, gra gitara. I jedząc taką paszę typową, którą nam serwują, no niestety, no, nasz organizm od razu reaguje na takie coś i no i będzie to działało. Dlatego ja nie widzę takiego wyjścia z boreliozy bez zmiany diety na całkowitą taką porządną, surową, tylko trzeba to powoli zrobić.
ale
U nas ten proces długo trwał. Nie wiem, czy się ktoś odważy skoczyć na głęboką wodę i od razu to zmienić. Ja bym tego nie zmienił od razu. Ja bym sobie naprawdę ten czas wstawił. Jeden dzień surowo albo pół dnia surowo, jeden dzień znowu nie surowo, półtorej dnia surowo. Tak to kombinować, zwiększać, obserwować, jak będzie organizm na to reagował, ponieważ wprowadzając te surowe jedzenie zacznie się ten proces oczyszczania. I on się zaczyna na różnych poziomach fizycznym, emocjonalnym, psychicznym i nawet na duchowym. I tutaj naprawdę mogą się naprawdę różne dziwne scenerie <laughs> dziać, ale o tym kiedy indziej może zrobimy dokładniejszy film.
Boże. Tyl, tylko ludzie, którzy są dalej, jak my, nie, my jesteśmy, oni rozumieją, na jaki mm, poziom my jesteśmy teraz. Ludzie, którzy startują, nie wie, co oni mówią. Kiedy ludzie mówią, o, to nie do, wygląda dobrze, a te wygląda dobrze, na, kiedy masz taki talerz i taki duże jedzenia i w środkowe pięć minut talerz jest pusty.
Mhm. No u nas nie da się tyle zjeść. No, my tyle teraz nie umiemy zjeść.
Aj.
Na surowym jedzeniu się tyle nie je.
Nie.
Zjesz troszeczkę i jesteś pełny. Nie ma szans. Ja kiedyś też potrafiłem taki talerz zjeść, a teraz jem troszeczkę. I tak mi ludzie mówią, jak ty na tym możesz żyć? Przecież ty powinieneś umrzeć. No nie wiem, <laughs> nie widzę, żebym umierał.
Żyjemy.
I nie siedzę cały dzień też na dupie, że tak powiem, tylko mamy tutaj naprawdę dużo roboty. Już nie mówię o tych filmach, ale wokół domu też, żeby wszystko zrobić. Jest to czasami bardzo ciężka praca.
Przewiezienie kilku ton czegoś taczkami pod górkę, takie górki tego, to każdy wie, jak ktoś kiedyś ciężką taczkę piasku pchał czy kamieni, to wie, jak to jest pod górkę ją pchać, jak ona jest naładowana. Czy cementu znosić, czy coś robić tego, także... No nie, w każdym razie co do tej boreliozy, no tak to u nas wygląda. Myśmy naprawdę zauważyli, że jedzenie ma tutaj bardzo, bardzo duży wpływ. A ja nie mówię, że tego się nie da zrobić, nie zmieniając diety, bo na pewno jak wiem, że jakiś szaman tam gdzieś zrobi ognisko w piasku i cię zakopie w ten piasek w te czterdzieści ileś tam stopni, cię wygrzeje, to też to może pójść, bo ta bakteria w końcu ją szlag trafi. Ale nie masz reszty rzeczy, chorób, które się mogą przypałętać z jedzenia właśnie takiego normalnego, czyli nie zmieniając tej diety, pozbędziesz się boreliozy, ale kiedyś cię dojedzie coś innego. Często zdarza się to, o ja jem to, ja jem to i wszystko jest dobrze, nic mi nie ma. Dopóki do czasu. Kiedyś to każdego doścignie, nie bój się. Każdy ma swój magazyn, który może te toksyny zmagazynować i w końcu ten magazyn jest pełny i w końcu się to wszystko rozsypie. Ale jak się potem już rozsypie, to już potem e, będzie ciężko, żeby to naprawić. Także tak to mniej więcej wygląda co do jedzenia.
Tak jest.
Na pewno surowe jedzenie, na pewno owoce, jakieś orzechy, jakieś nasiona w surowej jakości są ok, orzechy moczone oczywiście, nasiona też najlepiej, o tym film był, jak to moczyć, co ile, jak ten tego.
Mhm.
Tak to wygląda. Zboża całkowicie wywaliliśmy, całkiem, nie ma żadnego zboża już u nas. Obojętnie, nawet i tych z glutenem, nie bez glutenu nie ma, całkiem. Bo zboża do widzenia, pożegnaliśmy się z nimi. Już raczej chyba do nas nie wrócą.
Mhm.
<laughs>
Mm, absolutnie nie.
Także co do tego to tyle.
E, ja tylko daję jeden ostrzeżenia, co mówimy cały czas. Zrób powoli, nie za szybko. Nie od jeden na drugi dzień zostaw wasze normalnie jedzenia i ten drugi albo trzeci dzień wy zbierajcie tylko owoce, bo ten owoce to daje kopa na ciała. To I to jest za duże oczyszczanie za jeden raz.
Tak.
I jest możliwość, kiedy ty nie ma zaufania dla nas, nie szkodzi. Spróbuj sam.
Tak.
Ale kiedy jest za duży syf, za duże toksyny, które przyjdą luzem od twojego ciała i ty zmieniasz od jeden na drugi albo na trzeci dzień, Gwarantuję dziewięćdziesiąt procent sześć deski na dole ziemia. To nie żart, bo są bardzo dużo ludzi, którzy nie chcą słuchają do innych ludzi. Oni robią swoją drogę.
Swoją drogę, no.
Mhm.
No niestety, czasami trzeba popatrzeć też na inne rzeczy, ale tak jak tutaj mówi, to jest najlepiej samemu wytestować, sprawdzić samemu, samemu się przekonać.
Tak.
To jest najlepsze doświadczenie, jakie może być. Także najlepszymi doświadczeniami tutaj są własne doświadczenia, nie widzę innych lepszych doświadczeń, także sprawdźcie sobie sami, jak na to zareagujecie. Co ci szkodzi, żeby sobie wziąć i sprawdzić sobie tydzień, dwa, trzy na surowym, czy to tak powolutku wprowadzać do tego momentu, aż to uzyskamy. No chyba korona z głowy nikomu nie spadnie. To też jest jedzenie. Według mnie lepsze, odżywcze, mam więcej energii, lepiej się czuję.
Mhm.
Fizycznie lepiej myślę, widzę pewne manipulacje, które wokół nas się dzieją, które reszta społeczeństwa nie widzi i idzie tam jak z klapami na oczach do prostu. Także taki temat, tyle na dziś. Tutaj będziemy kończyć powolutku,
Albo szybko.
bo już mi, bo już mi zaschło w, w gębie.
Dobra. Pozdrawiam. Do następnego raz.
Już mi zaschło, <laughs> zaschło mi już w gębie od tego gadania. Także tyle na dziś i pozdrawiam.